Tak nie może być, proszę pana, że my wszystko będziemy mieli od Amerykanów, tak jak było z F szesnaście. Agregat się psuje w F szesnaście, jest wymontowywany, po czym leci pocztą do Stanów Zjednoczonych i czekamy trzy miesiące, bo, bo, bo tak u nas ułożono wszystko. To jest, proszę pana, chore. Jeżeli te, powiem tak, <clears throat> zaniedbania w polskim przemyśle zbrojeniowym dziesięcioletnie, więcej, trzydziestoletnie. Nie zrobiono przez trzydzieści lat nic takiego, co mogłoby rzeczywiście ten przemysł podnieść z kolan. Jeżeli chodzi o rozwój technologii, bo są firmy w Polsce, które mają naprawdę wielki potencjał, wielkie mają zasoby i mają naprawdę rozwiązania rewolucyjne, ale ich się nie dostrzega i się w ogóle nie wpuszcza na rynek i do działania. Stąd się bierze to, wie pan, to jesteśmy ewenementem w skali świata. Nigdzie tak na świecie nie ma jak u nas. To jest takie kuriozum.
Witam Państwa serdecznie w podcaście Spraw Zagranicznych. Przy mikrofonie Stanisław Okoński. Chciałbym gorąco zachęcić do wysłuchania rozmowy, wywiadu z generałem Waldemarem Skrzypczakiem. Jest to już kolejna część, w której będziemy omawiać polski przemysł zbrojeniowy, jego znaczenie, stopień modernizacji, wprowadzanie nowoczesnej technologii. Jednocześnie zapraszam Państwa do subskrybowania kanału, komentowania, wchodzenia w polemikę również między sobą, a także lajkowania tych filmów, które się Państwu podobają. Dziękuję bardzo i zapraszam do wysłuchania tej części rozmowy.
Podcast Spraw Zagranicznych.
Dobrze, także ustaliliśmy już mniej więcej, jaka powinna być rola cywili w kwestii kreowania strategii, a teraz chciałbym się przyjrzeć polskiemu przemysłowi zbrojeniowego, w jakim on jest w ogóle stanie, czy my właśnie naszą modernizację powinniśmy opierać na własnych zdolnościach, starać się tutaj produkować wszystko, od czołgów przez drony, po nie wiem, w przyszłości myśliwce na przykład, czy może ograniczyć się na razie, bo priorytetowym celem, priorytetem powinno być uzupełnienie jak najszybciej naszych braków poprzez zakupy zagraniczne. Jaka rola polskiego przemysłu zbrojeniowego w całej strategii, którą teraz, mam nadzieję, wytworzymy?
W teorii jest tak, jak pan powiedział, że najpierw zbudować trzeba strategię, a potem budować te zdolności w oparciu o polski przemysł zbrojeniowy. Teraz nie ma tego i to już od wielu lat tego nie ma. W zasadzie żadna ekipa polityczna nie skupiła swojej uwagi na połączeniu strategii z budowaniem zdolności w polskim przemyśle zbrojeniowym. To się działo wyspowo, przypadkowo, to nie miało charakteru planowego w ogóle. Niech pan pokaże mi dzisiaj ten plan zbrojeniowy, który się udał.
Mhm. Długoletni.
Powiem tak. <clears throat> Jeżeli się chce, to można. W polskim przemyśle zbrojeniowym. Wymienię kilka przy-, przykładów, które się udały. Był taki czas, że miałem coś do powiedzenia w Ministerstwie Obrony Narodowej i moim udziałem było to, że udało się skończyć Kraba. Krab ma swoją historię, dwudziestoparoletnią. Nie mogli go skończyć, bo ym, robiono wszystko, żeby ten krab się nie udał. Między innymi przez podwozie i to robił, i to było, sprawcami był polski przemysł zbrojeniowy, który nie był w stanie podwozia zrobić. Moja e, historia, by można opowiadać, ale to nie o to chodzi. K dziewięć podwozie spowodowałem to, że trafił do Polski ja. E, będąc właśnie tym współdecydentem, wygenerowałem dwa duże programy, trzy w zasadzie programy. To pierwszy to Borsuk, bo chciałem, żeby Polski był, powstał polski B W P. Był czołg lekki, był czołg średni, nie lekki. E, nie pan, dwa tysiące jedenaście, ja mówiłem o czołgu lekkim. E, to był Gepard i był ten program uruchomiony. Sztab Polski generalny go ten program, można powiedzieć kolokwialnie, uwalił. Niech pan zobaczy, co robią Amerykanie teraz. Wszyscy szukają lekkiego czołgu. Wyprzedzałem epokę.
No, trzeba, trzeba przyznać.
O jedenaście lat.
<laughs> Tak samo jak z, z, tą, z tą książką, która w dwa tysiące była napisana, tak, w siedemnastym i e, już wtedy była mowa o tym, że tutaj się skoncentruje na nas świat i będzie wojna z Rosją.
Będzie. Będzie.
No i faktycznie polskie, polskie czołgi walczą z, z Rosjanami i ca, cały szereg innych sprzętów.
No jest napisałem to pieniędzy. Program Borsuk, za który byłem krytykowany, że oczekiwałem wozu pływającego. Mam nadzieję, że już będzie skończony. Polska wieża bezzałogowa jest już w tej chwili armatą trzydziestką, która mi kosztowała stanowisko w Ministerstwie Obrony Narodowej, ponieważ zostałem zniszczony przez lobby, lobbying za to, że powiedziałem, że Polacy zrobią wieżę bezzałogową, a za drzwiami stało stu lobbystów, którzy mieli swoje wieże gotowe dla Polski. Powiedziałem, że zbudujemy w polskim przemyśle. Trwało to osiem lat, ale zbudowano tą wieżę. Czyli jeżeli się ktoś zdecyduje i jest konsekwentny i uprze się, to można w polskim przemyśle zbudować, bo uważam, że K dziewięć podwozie, wieża bezzałogowa, Borsuk, Gepard, którego uwalił sztab generalny, przepraszam, tak mówię, uwalił. A Kormoran, to dlaczego budujemy w Polsce Kormorana?
Nie wiem.
A wie, dlatego, że się uparłem, że można zbudować w polskiej stoczni.
<laughs>
Przekonywano mnie wtedy, proszę pana, że nie da się w polskiej stoczni zbudować mm, niszczyciela min, który musiał mieć amagnetyczne czy antymagnetyczne blachy w swoim kadłubie.
Czyli jak się zachowa odpowiednią y, konsekwencję, no to y, można te projekty realizować.
Proszę pana, Kormoran, wszyscy w tej chwili, wszyscy politycy sobie przy Kormoranie zdjęcia robią. Ale zapomniano o tym, kto był autorem tego Kormorana, kto kolany wymusił. Mimo tego, że obecny szef Komisji Obrony Narodowej wtedy mnie krytykował, że ja chcę budować w prywatnej polskiej stoczni y, polski okręt wojenny. Ale wtedy nie było innej stoczni, która byłaby zdolna do budowy takiego okrętu.
Nie pan...
A pan generał ma zdjęcie z kormoranem?
Nie, nie mam, nie mam.
No, szkoda.
Nie mam, ale wie pan, już nawet nie to chodzi. Ja się tylko, tylko w zaciszu domowym cieszę się, że z wieży bezzałogowej, której jestem autorem, z Borsuka, z Kraba, z Kormorana i wielu innych rzeczy, które się w polskiej armii udało robić, bo w zasadzie tak dobrą sprawę chyba nikt nie ma tyle, że tak powiem, na sumieniu zrobionego.
Sobie żartuję.
Nie o to chodzi. Chodzi o to, że mm, polski przemysł zbrojeniowy potrzebuje technologii, potrzebuje pieniędzy, bo czyste zakupy nie budują rozwoju. I polski przemysł zbrojeniowy, jeżeli nie będzie miał partnerów strategicznych dwóch lub trzech, takich, którymi się zepnie kapitałowo i technologicznie, nie zbudujemy tych zdolności. Bo to, że kupujemy od General Dynamics czołgi Abramsy, to nie buduje zdolności w polskim przemyśle zbrojeniowym. Jeżeli będą mnie przekonywali politycy za trzy miesiące, że jak to będziemy mieli offset i że będziemy mieli trzy śruby do zrobienia i jeden agregat, to będzie wielki sukces propagandowy. Nie. To nie da nam zdolności na wojnę. My musimy mieć takie zdolności, które nam pozwolą te czołgi utrzymać sprawności w czasie wojny. Bo Ameryka jest Atlantykiem. Nie da się Atlantyku zasypać. Zatem,
No dobrze, ale czy Amerykanie nam pozwolą na przykład y, y, tworzyć y, tutaj części zamiennej?
proszę pana, za te pieniądze, za te pieniądze, które, ma, które im dajemy, to tutaj powinny być przynajmniej dwa lub trzy zakłady, które stawia General Dynamics ze swojego kapitału i buduje zdolności do na przykład regeneracji jakichś podzespołów w czołgach.
Mhm.
Nie chodzi o części, o podzespoły, które są działające, czy agregaty, czy silniki, cokolwiek.
Mhm.
Tak nie może być, proszę pana, że my wszystko będziemy mieli od Amerykanów, tak jak było z F szesnaście. Agregat się psuje w F szesnaście, jest wymontowywany, po czym leci pocztą do Stanów Zjednoczonych i czekamy trzy miesiące, bo, bo, bo tak u nas ułożono wszystko. To jest, proszę pana, chore. Jeżeli te, powiem tak, <clears throat> zaniedbania w polskim przemyśle zbrojeniowym dziesięcioletnie, więcej, trzydziestoletnie. Nie zrobiono przez trzydzieści lat nic takiego, co mogłoby rzeczywiście ten przemysł podnieść z kolan. A naprawdę ten przemysł ma potencjał, ma możliwości i trzeba go budować, znaczy będzie miał możliwości, bo jeszcze ich nie ma. Ale uważam, że powinniśmy, bo to może być naprawdę duży, duża siła napędowa dla polskiego przemysłu w ogóle ciężkiego. Jeżeli się nie zadba o to, tak będzie. No, polska nauka. Pols- mhm.
Jeszcze chwilkę, y, bo y, jak rozumiem, to są wszystko inwestycje z pieniędzy państwowych. A jak wygląda sektor prywatny? Polski sektor prywatny w, właśnie w dziedzinie wojskowości?
Nigdy nie był sektor prywatny doceniany przez polityków. Nigdy.
Mhm.
Politycy skupiali swoją uwagę na przemyśle państwowym.
które obsadzali swoimi ludźmi. O to chodziło głównie.
A jakby się miało wyrazić to docenienie jakimiś dofinansowaniami właśnie, czy...
Znaczy generalnie, powiem inaczej, przemysł zbrojeniowy prywatny wcale nie oczekuje jakiegoś specjalnego dofinansowania, oni mają swoje pieniądze. Tylko chodzi o to, żeby traktowano ich na równi z przemysłem państwowym, to po pierwsze. Po drugie, żeby doceniono ich pracę, jeżeli chodzi o rozwój technologii, bo są firmy w Polsce, które mają naprawdę wielki potencjał, wielkie mają zasoby i mają naprawdę rozwiązania rewolucyjne, ale ich się nie dostrzega i się w ogóle nie wpuszcza na rynek i do działania. Stąd się bierze to, wie pan, to jesteśmy ewenementem w skali świata. Nigdzie tak na świecie nie ma jak u nas. To jest takie kuriozum, to jest taka, bym powiedział, wyspa w świecie, gdzie, która rządzi się zupełnie swoimi spra- innymi spra- znaczy swoimi sprawami, ale niezrozumiałymi dla innych i które, tak jak w tym piekle, nie pozwalają nikomu z tego kotła się wychylić. W związku z tym nasi żyją w takiej bańce odizolowanej od świata, która się rządzi w tej bańce wszystko swoimi, swoimi jakimiś sprawami. Nie rozumiem tego w ogóle. Tam nie ma zasad.
Teraz przejdziemy właśnie do e, kwestii e, nauki, wykorzystania inżynierów w Wojsku Polskim, też w tym przemyśle zbrojeniowym. E, jak to wygląda? Bo wcześniej w tych kuluarowych, że tak powiem, rozmowach pan generał wspominał o tym, że mamy mnóstwo zdolnych inżynierów na wielu uczelniach, poziom jest bardzo wysoki, wiedza szeroka i że tak naprawdę no, nic nie robić, tylko ich jakoś wykorzystać, skoncentrować działania i, i będzie, może być dobrze.
Znaczy, wie pan, ubolewam, ubolewam na tym bardzo, że w Polsce nie inwestuje się w młodzież. Młodzież, która jest naprawdę jest świetnie wyedukowana. Mówię to o tym y, takim przygotowaniu politechnicznym. Chodzi o między innymi przemysł zbrojeniowy, bo o nim mówimy. Nie wykorzystuje się tego potencjału, ponieważ naprawdę my mamy bardzo zdolną młodzież, która potrafi budować rzeczy nieprawdopodobnie korzystne dla przyszłości, dla polskich sił zbrojnych. Mają świetne pomysły, pracują w świetnych zespołach, ale nie daje im się wyjść poza uczelnię, to po pierwsze. Po drugie, kiedy kończą uczelnię, nie daje im się stosownego do ich kwalifikacji rozwoju, bo przecież on nie od razu staje się doskonałym. On musi się rozwijać, on musi znaleźć się w środowisku, któremu sprzyja i się rozwija jego talent. Pomysłów jest naprawdę w naszym polskim przemyśle, na polskich uczelniach jest bardzo dużo. Może mniej w przemyśle, ile bardziej na uczelniach, tylko że przemysł zbrojeniowy nie sięga po ten, po tą wiedzę, po ten potencjał ludzki na uczelnię.
Nie ma tego połączenia.
Nie ma tego połączenia, to po pierwsze.
Mhm.
Po drugie, ta wiedza jest bardzo rozproszona. Każda uczelnia idzie w innym, innym kierunku, każda uczelnia robi coś innego i nie ma instytucji, która by to łączyła. Kiedyś byłem, kiedy byłem w Ministerstwie Obrony Narodowej współdecydentem, powołałem taki I trzy T O, Instytut, znaczy Inspektorat Innowacyjny Technologii.
Zamysłem moim byłoby to, żeby to była taka szpiegowalnia, że urzędnicy, znaczy oficerowie, którzy tam pracowali, mieli ściągać informacje o wszystkich najnowszych technologiach lub praca, pracach których, innowacyjnych, które miały miejsce na świecie, po to, żeby móc budować swoje wyobrażenie o rozwoju przemysłu zbrojeniowego.
Mhm. Czyli obserwować i wprzęgać to w nasz system, w nasze zbrojenia.
No i taki był zamysł, jak zwykle w Polsce, zrobiliśmy po polsku, w tej chwili to wszystko zurzędniczało, nie ma to żadnego przełożenia, nie rozwija się, bo jeżeli ja mówię o takiej szpiegowalni, to miałem, intencją moją było to, żeby ci ludzie jeździli po świecie, po targach, po konferencjach, zbierali informacje, przywozili je, żebyśmy my mogli o tym dyskutować z przemysłem zbrojeniowym. Co się dzieje na świecie. Tego nie ma. U nas dziwi się, że tego nie ma, no ale skąd ma być, skoro u nas się tym nikt nie interesuje. To samo dotyczy polskiej nauki, skoro jest tyle uczelni, gdzie się rozwija pewne rzeczy, które mogą mieć zastosowanie wojskowe lub podwójne zastosowanie, czyli wojskowe i cywilne, nie zbiera się tej wiedzy, nie kumuluje się tej wiedzy, nie opracowuje się tego, no to w takim razie z tego korzystają inni, bo yy, są państwa, które z naszej nauki czerpią bardzo wiele pomysłów. Za bardzo małe pieniądze wykorzystuje się projekty i wiedzę naszych ludzi, a u nas stworzono instytucje, które ujawniają wszystkie prace, jakie są prowadzone w polskim na przykład przemyśle zbrojeniowym. Taka instytucja, no, instytucja, która no, nazywa się Naukowe Centrum Badań i Rozwoju, publikuje na swoich stronach wszystkie informacje, co się robi w polskim przemyśle, nie tylko zbrojeniowym, każdym jednym. Chociaż ma to charakter innowacyjny, na całym świecie tego typu informacje się przykrywa.
I za, albo za nie się płaci duże pieniądze.
Chroni. Chroni się. U nas się tego nie chroni, u nas polskiej własności intelektualnej się nie chroni, u nas się nie chroni polskiej nauki, nie chroni się polskiego rozwoju. I to jest właśnie jakaś też polska przypadłość, czego ja też pojąć nie mogę.
Anglicy już w osiemnastym wieku wymyślili e, patenty. No ale dobrze, w, w każdym razie wysyłamy sprzęt na, na Ukrainę, pewnie dużo więcej niż to się oficjalnie mówi. I oczywiście tam jest dużo sprzętu poradzieckiego, ale są też polskie, że tak powiem, produkty. I czy właśnie teraz ten moment nie jest dla nas taką szansą, żeby połączyć przyjemne, jakby przyjemne, no, Przy, połączyć pożyteczne, y, y, to, co jest pożyteczne dla Ukrainy, z tym, co jest pożyteczne dla nas. To znaczy uczyni, wysyłać na przykład tam jak najwięcej sprzętu i, jak, i cały czas testować, jak on się sprawdza. Taki poligon doświadczalny. Czy, czy my idziemy w tym kierunku?
Poradziecki system, system trzeba oddać i nie żałować, że oddajemy.
Okej.
Jeżeli chodzi o polskie systemy, myślę tutaj na przykład o Krabie czy o Piorunie, to warto, żeby y, można było ten system sprawdzać. Krab nie jest doskonały i nie miejmy złudzeń, że on wymaga modyfikacji, poprawienia czegokolwiek, ponieważ on do tej pory nigdy nie byłby tak intensywnie y, sprawdzany, jak się sprawdza bojowo. W związku z tym warto by było, żeby teraz czerpać mieć zespoły ludzkie, które e, obserwują, monitorują, serwisują, cokolwiek robią takiego, co by tego kraba uczyniło jeszcze lepszym.
A to się dzieje?
Nie wiem, ale chyba nie.
Okej.
E, <clears throat> no, wie pan, e, nie rozwijamy tego tematu, bo temat jest bardzo trudny.
Można się tylko domyślać, rozumiem.
Natomiast powtarzam, e, poligon e, ukraiński jest poligonem również dla Polski. W związku z tym my powinniśmy podejmować takie działania, które by pozwoliły nam nasz sprzęt, nasze rozwiązania, które mamy, które wdrażamy, sprawdzać na Ukrainie. Które, to niech decydują o tym politycy wojskowi, bo oni wiedzą, z których można korzystać. Natomiast uważam, że nie ma lepszego poligonu w tej chwili jak dla Ukrainy, żeby to, co wymyślają panowie w biurach konstrukcyjnych polskich, w polskim przemyśle zbrojeniowym, mogli tam sprawdzać. Na przykład są firmy, które chociażby W B Electronics, która sprawdza swój sprzęt, testuje i oczywiście i on się sprawdza i na pewno oni też z użyciem tego sprzętu wyciągają wnioski do, tak. do działania. Zatem jest to doskonały poligon, trzeba z tego korzystać i uważam, że doświadczenia wynikające z wojny w, na Ukrainie powinny służyć rozwojowi pewnych technologii w polskim przemyśle zbrojeniowym.
Natomiast być może jest też druga strona medalu, to znaczy, no, co by nie mówić, to, że wysyłamy sprzęt, nawet jeśli w dużej części on jest poradziecki, no to obniża nasze zdolności bojowe. I pytanie, czy to jest jakby świadomie podjęte w pewnym sensie ryzyko. No, my mieliśmy ostatnio w klubie jagiellońskim właśnie było seminarium dotyczące wojskowości polskich sił zbrojnych, no i opowiadał prelegent, tak, o, o stanie polskiej armii. I wiele z tych jednostek mówi się, że, że jej już pra- prawdopodobnie w całości nie ma, bo walczy właśnie za naszą wschodnią granicą. Czy, czy to jest... Chodzi mi po prostu w tym pytaniu o to, czy wysyłanie tego sprzętu w tak dużych ilościach jest świadomą decyzją również wojskowych, czy bardziej decyzją taką polityczną i w, w kontekście tego sojuszu polsko-ukraińskiego w przyszłości tej.
Znaczy wydaje się, że <clears throat> to są decyzje polityczne, że trzeba Ukrainę wspierać i sądzę, że Mamy tutaj też akcept amerykański, że Amerykanie, stąd ta decyzja o sto szesnastu Abramsach, żebyśmy mogli otworzyć jakiś, jakiś potencjał swój obronny. Te decyzje polityczne są uzasadnione w kontekście tego, że trzeba Ukrainę wspierać, trzeba jej pomagać i dać im ten sprzęt, którego, który oni umieją obsługiwać. Bo jakbyśmy chcieli dać im Leopardy czy Abramsy, no to trzeba by miesięcy przygotowań, a te czołgi T siedemdziesiąt dwa czy P dziewięćdziesiąt jeden, jakie chcemy im przekazać, to oni ten sprzęt szybko opanują, ponieważ to jest sprzęt bliźniaczo, może i bliźniaczo, ale tej samej rodziny sprzętu mhm.
Tego czasu nie ma.
wojskowego. Wydaje się też, że my się nie wyzbywamy zdolności obronnych czy bojowych, ponieważ sprzęt mamy i te czołgi, które przybędą niebawem do nas, bo przecież Leopardów im przekazaliśmy, a Leopardów mamy więcej niż Niemcy, bo mamy chyba dwieście czterdzieści osiem tych Leopardów, teraz przychodzi sto szesnaście Abramsów, czyli mamy nadal blisko ponad znaczy czterysta czołgów, czołgów. To jest ogromny potencjał. Trzecia kwestia to wydaje się, że jestem przekonany nawet, nie tylko wydaje mi się, że Rosjanie tej wojny w tej chwili z nikim nie zaczną, awantury nie zaczną, bo ich najlepsze armie są rozbite. Ja mam informację, że pierwsza armia, armia pancerna Gwardii, która była tą sztandarową armią rosyjską, ona jest rozbita, tak pobita, że ona potrzebuje wielu, wielu lat, żeby otworzyć zdolność bojową. Oni już nie mają sprzętu, oni nie mają ludzi. Najlepsi ludzie już poginęli na polach Ukrainy. Są ranni, poszkodowani, bez rąk, bez nóg i tak dalej. Zatem nie bójmy się Rosji teraz, bo Rosja nas nie najedzie i żadnej awantury z NATO nie zacznie. Rosja nie ma potencjału zbrojnego do tego, żeby dokonać, dokonać inwazji na kogokolwiek. No. Chociaż politycy twierdzą, że najadą na przesmyk suwalski. Chyba już nawet tam obozowiska sobie dla nich szykują. No ale to wie pan, ja, ja jestem, dla mnie jest to niepojęte, ale powtarzam, że Rosjanie nie mają na dzisiaj potencjału do tego, żeby z kimkolwiek awanturę zaczynać.
O tym już rozmawialiśmy.
A zatem mamy kilka lat, minimum pięć na to, żeby swoje zdolności budować w sposób planowy i rozsądny z oparciem o polski przemysł zbrojeniowy. Bo jeżeli zdecydujemy się na to, że przyjdą nas Abramsy, to podkreślam cały czas, Amerykanie, czyli General Dynamics powinna natychmiast zainwestować <clears throat> na przykład Bumar Łabędy, gdzie przenieść pewne technologie, które byłyby e, w Polsce opanowane, a jednocześnie zrobić tam montownię czołgów. Na, i te czołgi stałyby się na przykład e, czołgami państw Europy Wschodniej, bo czołgów potrzebują i Słowacy, i Rumuni potrzebują wymiany parku czołgowego, pewnie Bułgarzy w przyszłości. A zatem to jest perspektywa, którą powinni politycy widzieć, tą szansę. Jeżeli jej nie widzą, no to tylko kupują, a nie budują zdolności w polskim przemyśle zbrojeniowym.
Czyli tutaj potrzebujemy twardej pozycji negocjacyjnej, żeby rzeczywiście to wyperswadować. W takim razie, skoro mamy, załóżmy pięć lat albo minimum pięć lat, tak?
Znaczy, wie pan, pozwoli pan, my mamy silne pozycje negocjacyjne. Amerykanie w kongresie mają, mają doradców, którzy są naszymi kolegami.
Tylko ich nie wykorzystujemy?
Jak to mają wykorzystać?
Okej.
Jak oni nikogo nas nie znają?
polityków. Ale to nieważne. Przy okazji.
Dobrze, oczywiście. W takim razie tak, zaczynamy, załóżmy dzisiaj, mamy pięć lat, to proszę opisać, możliwie tak streścić, z jakiego punktu zaczynamy, to znaczy w jakim stanie jest polska armia tak bardzo ogólnie, bo, bo wiem, że to jest wątek, który można by było poprowadzić kilka naszych wywiadów pewnie.
A tu pan, o stanie armii nie chciałbym się wypowiadać, ponieważ to jest, bym powiedział, ocenianie armii to jest domena polityków.
Mhm.
Wojskowi to oceniają ci, którzy w tej chwili w armii służą, bo ja nie mam pełnej wiedzy o stanie armii. Pewne są nieupubliczniane, a posługiwanie się tylko tym, co w mediach jest, to jest za mało, żeby móc mówić o stanie armii. Natomiast można by powiedzieć, mógłbym się odnieść do kilku rzeczy, które mogłyby się wydarzyć w ciągu tych pięciu lat, jeżeli chodzi o rozwój polskich sił zbrojnych w kategoriach sprzętowych. Na pewno powinniśmy, korzystając z tego, że, że, że sięgamy po Abramsy, budować te zdolności, to co powiedziałem wcześniej, w polskim przemyśle zbrojeniowym i je adoptować w polskich warunkach. To jest raz. Dwa. Uważam, że skoro mamy już Borsuka, pływający wóz, bojowy wóz piechoty, to trzeba go rozwijać, tę platformę. Ona powinna być wielozadaniowa, wieloprzeznaczeniowa. Na, jego, na, na bazie Borsuka można by zbudować polski czołg lekki. Platformę mamy, którą trzeba nieco zmodyfikować, a sięgnięcie po wieżę bezzałogową z armatą sto pięć lub sto dwadzieścia naprawdę nie jest w tym wieku problemem. Tylko trzeba decyzji. To jest pierwsza rzecz. Druga rzecz, ten wóz bojowy może być platformą pod niszczyciele czołgów, które w tej chwili wchodzą bardzo szeroko na, na pole walki. Zatem ta platforma Borsuk może być platformą rozwojową dla polskiej myśli technicznej wojskowej i trzeba w nią inwestować. Nie szukać w Korei, nie szukać u Amerykanów, tylko inwestować w tą platformę, skoro tyle wysiłku w tej platformie po, po, poświęciliśmy. Haubicę Krab mamy, trzeba ją doskonalić. Mamy prototyp haubicy kołowej Kryl, która stoi gdzieś tam na jakiejś hali produkcyjnej i nie jest rozwijana przez wojskowych, bo to wojskowi ukatrupili pomysł haubicy lekkiej polskiej.
Mhm.
Takiej haubicy, jaką w tej chwili wykorzystują Ukraińcy, którą pozyskali od Francuzów. Cezar.
A mogliby od Polaków.
A e, powtarzam, ten polski Kryl powstał na bazie Cezara. To był mój pomysł, o którym nie wspomniałem panu. Kryl to wycisnąłem też kolanem, żeby go w Polsce zrobiono. Zrobiono go na, na bazie Jelcza, polska te, myśl techniczna. I taka myśl techniczna stoi w hali, a podobne wozy sto, walczą na Ukrainie, wspierając armię Ukrainy.
Tak, a Francuzi się bogacą. No to ym, konkluzja jest taka, że musimy jak najbardziej y, inwestować i rozwijać ten polski y, przemysł zbrojeniowy. Ym, za chwilę porozmawiamy o tym, jakie wnioski płyną ym, dla nas z wojny na Ukrainie.